No, może teraz zadziała. Po wielkich próbach i namysłach witam po trzyletniej przerwie na YouTubie. Dzisiaj jest to taki luźny odcinek, jesteśmy ogólnie na mapie Szpakowo. Nie wiem, jak mi się uda nagrać ten odcinek, bo coś mi komputer tutaj odwala podczas nagrywania Farminga 25. Przed chwilą jak próbowałem nagrać pełnometrażowy film, to mi wywaliło całkowicie kompa i skrasowałem mi BIOS. Obstawiam, że jest to wina mojego programu do nagrywania, ale no zobaczymy, jak to będzie. Długo się zabierałem na taki odcinek, żeby w ogóle nagrać cokolwiek tutaj. Nie wiem, jak mi to wyjdzie. 3 lata w sumie nic nie gadałem do mikrofonu. Z nikim nie nagrywałem i tego, więc dzisiaj spróbujemy tutaj coś skraftować. Jeżeli wam się spodoba ten odcinek ogólnie, to zrobimy sobie taką miniserię na Szpakowie. No ale na razie to są testy, testy, testy nagrywania i testy wszystkiego. Ja już w ogóle zapomniałem, jak to się robi. Więc proszę mi wybaczyć za wszystkie błędy, które tu popełnię. Ogólnie trawka jak na ten sezon bardzo dobrze sypie. Dosłownie nie mam pojęcia, co mówić do mikrofonu. Jest minuta 30 nagrania. Nagranie zacząłem, że tak powiem, od tyłu strony. Czuję, że ten odcinek nie będzie za długi, bo się gubię. O, i właśnie odczuwam też i jakieś ścinki. Coś mi tutaj za dobrze nie współgra razem ze mną. Mówię, jest to chyba raczej wina mojego programu do nagrywania, który coś jakoś koliduje w systemie. Bo komputer raczej nie powinien mieć problemu z nagrywaniem takiej gry jak Farming, chociaż wiecie, Farming to jest stan umysłu. Ogólnie może teraz kilka słów wytłumaczenia, dlaczego mnie nie było przez taki okres czasu na YouTubie. Jest to spowodowane tym, że po pierwsze A, nie chciało mi się, B, nie miałem czasu i C, też nie miałem czasu, miałem inne zajęcia po prostu. No ale w końcu postanowiłem, że ten czas musi przyjść i trzeba coś dla was nagrać, jakieś wyjaśnienia i w ogóle, ale nie chcę się tu rozgadywać na tym filmiku. Chcę zrobić takiego luźnego gameplaya dzisiaj. Nie za długiego oczywiście.
W sumie coś się u mnie pozmieniało przez ten czas nieobecności mojej na YouTubie, to tak jak widzieliście, może jeden film wydawałem, czy tam dwa. Wczoraj była jakaś tam premiera filmu nagranego 2 lata temu, który leżał na dysku z Farminga 8. Raczej Farminga 8 już nie będzie, chyba że znajdę gdzieś instalator, to wtedy coś tam może nagram. Na razie bym chciał się skupić na 25, zobaczyć, jak to wyjdzie, chociaż że wiem, że tych serii tutaj jest na YouTubie nawalone, jeżeli chodzi o Farminga. No ja chcę po prostu zrobić takie luźne granie i zobaczcie, to się w ogóle przyjmie. Będą to takie let's playe. O, tu już mamy ciężko podjeżdżać, ale może się uda tu coś wysypać. Będą to ogólnie takie luźne let's playe, postaram się coś takiego luźnego porobić. Nie jakąś taką serię, bo wiecie, jak to u mnie z seriami bywało za czasów 22, że połowę serii się zaczęło, a połowę się nie skończyło. Nie patrzcie, tu jest taki rozpierdziel trochę, nie będę całego gospa dzisiaj pokazywał, bo to bez sensu. Jakieś tam maszyny, jakie tutaj mam, to zobaczycie w kolejnych odcinkach, jeżeli będziecie chcieli oglądać ten mój monolog, bo w sumie teraz nawet nie wiem, co tutaj mówię. Nie wiem, jak tutaj prowadzić tę konwersację z wami. Ogólnie dużo osób będzie pytało, co u Piotrka. No z Piotrkiem kontakt mamy cały czas przez Facebooka. Nie gramy tak jak kiedyś i nie rozmawiamy przez emulatory typu Discord i TeamSpeak. Po prostu nie mamy na to czasu. Znaczy no, czas mamy, tylko nie możemy się we dwóch jakoś zgadać do tego, aby zagrać, ani pogadać. No ale jak coś, to Piotrek żyje, ma się dobrze i pewnie was pozdrowi w komentarzu. No ile w ogóle obejrzy ten film, bo ja nie wiem, jak nawet powiadomienia działają. Teraz widzę w ogóle coś mi się tutaj uspokoiło, to nagrywanie. Ale jakieś takie lekkie przecinki czuję, bo nagrywam cały czas niezmiernie od x lat Mirlis Excel programem. No i coś dzisiaj chciałem wejść, mówię, nagram taki powrocik mały, bez zbędnego pitolenia. No, taki luźny let's play. No i pierwsze co wszedłem, <laughs> wywaliło mi komputer, no to mówię, oho, coś tu się krzaczy. A ostatnio, że tak powiem, miałem taki dosyć spory upgrade kompa, bo i płyta główna, i dysk, i w ogóle przejście na nowsze platformy, nie? Typu AM4 na AM4, tylko że nowsze. Ponieważ moja stara płyta po 7 latach się wysypała całkowicie, no ale jeszcze Do drobnych potrzeb starczyła i udało się, że ją sprzedałem i tam poszła na komputer dla dziecka. Jakiś dzieciak sobie na tym gra. Niech mu służy dobrze. Ale u mnie to się coś waliło z tą płytą. Nie będę tutaj wam opowiadał, co dokładnie się działo, bo sam już dokładnie nie pamiętam. No ale były jakieś tam problemy softowe, typu trzeba było BIOS co jakiś czas resetować i nie tylko. Jak na razie, nie wiem, czy tego też nie wiecie, mam od 2023 roku RTX 3060. Jak do farminga ta karta się sprawuje w miarę dobrze, tylko widzicie, farming, stan umysłu, FPS-y skaczą. Trzeba będzie pomyśleć o nowszej karcie, ale to na pewno nie teraz. Poza tym, jak będzie jakiś budżet większy, to wtedy można pomyśleć o karcie graficznej, ale na razie 3060 wystarcza. No i wszystko jest głównym sercem mojego komputera, czyli procesorem jest Ryzen 7 5700X. I powiem wam, że ten procesor to jest kocur wśród procesorów, no jedna z wydajniejszych jednostek względem AMD. Nie chciałem Intela, miałem teraz w te wakacje przechodzić na Intela, ale stwierdziłem, że po co. Zmieniłem socket płyty z B450 na B550, zostawiliśmy to do rozbudowy jeszcze jakoś tam. Bo jeżeli bym kupił nawet na komputer, znaczy płytę na AM5, to bym musiał wsadzać nowy procesor, nowe wszystko, no i to by mi się w ogóle kompletnie nie opłacało i bym wydał kupę pieniędzy na komputer. Kurczę, te lagi mi się tu nie podobają, no. 3 lata nie nagrywałem, chciałbym pobrać OBS-a, ale nie mam OBS-a, bo właśnie będzie pytanie, kiedy jakiś live pewnie, ale live będzie nie szybko, o Jezu, nie przejadę. Może przejadę? Przejadę. Coś ten silos mi się nie podoba, nie mam czym tego rozgarnąć, ale zaraz weźmiemy tutaj coś poujeżdżamy. <coughs> Ogólnie trochę jestem przeziębiony, też i mój głos może nie być jakiś świetny. Gdzie ja mam tu ciąg? Tutaj jakaś taka mała budowa powstaje, bo ja tutaj sobie pogrywam na tym Szpakowie w wolnej chwili. To jest taki mój prywatny save. Ogólnie Riot z Jankusem kawał dobrej roboty zrobili z tą mapą względem 25 i 22. Bo przynajmniej jedyna taka polska mapa, na której można coś tam pograć, jest jeszcze Sobolewo, ale to Sobolewo to już jest tak przewalone na polskim YouTubie. Chyba każdy na nim gra. A ja mówię, Szpakowo, weźmiemy sobie na Szpakowie, coś nagramy. No, może tak, wiem, że i ludzie grają też na Szpakowie, ale zawsze coś innego niż ciągle Sobolewo. No wiecie, te mapy tak samo wyglądają u każdego, no nie, ale no gospodarstwo i maszyny się tylko różnią, bo to jest farming.
Dobra, trochę to poujeżdżałem, powinno to wystarczyć. Tego gdzieś sobie odstawimy. Tu jest w ogóle ostatni nowy nabytek. Po kosówkach. No, na łąki to się przydaje, które posiadam. Jezu, jakie lagi. Nie podobają mi się te spadki FPS-ów, jeżeli ktoś tam z moich starych znajomych nie ogląda youtuberów na chwilę obecną, to może mi doradzić, co tutaj zrobić pod względem farminga 25. Tu się powinienem zmieścić. Tak, raczej się zmieszczę. O kurde, tylko tutaj nie pomyślałem, tu będzie ciasno, ale chyba przejadę. Zmieściłem się. Że mówię, jak tam ktoś mnie ogląda, typu Szymon MRCH Śląsk albo Stryjek Przemko, możecie coś tam doradzić, jakby będę wdzięczny, żebyście mi doradzili, żeby jak ustawić te programy do nagrywania pod 25, bo sam się pogubiłem już dzisiaj, że tak powiem. No, zaszokowało mnie to, że jak włączyłem nagrywanie, to wywaliło mi cały komputer, no i do widzenia. Ogólnie błąd niby karty graficznej, no ale z kartą nic się nie powinno dziać niedobrego. Ona gry takie ciągnie, że nawet najnowsze tytuły nie mają problemów. W rozdzielczości Full HD na Ultra wszystko chodzi. Chociaż wiem, że to już karta jest wiekowa, bo to 3060 jest teraz seria 5000. No ale na razie mówię, nie zamierzam nic zmieniać. Gdzie my tam skończyliśmy pokos? Od tam o. Od tam o, skończyliśmy pokos. Mówię, to jest też taki próbny odcinek, ja się też taki w tym nieswojo czuję, tutaj cokolwiek mówić, tak mogę pierdzielić głupoty nie od rzeczy, więc przepraszam za to. Ale może na następnym odcinku, jak mi się uda, to i Piotrek mi w tle potowarzyszy, albo mu mogę łupy, to może nawet tutaj wystąpi ze mną. Bo my się tak zgrywamy na to wspólne granie, ale jakoś tam to wyjść nie może. No i dzisiaj sobie zrobimy taki 15-minutowy odcinek, bo nie chcę przedłużać i nie chcę jakiegoś bezsensownego monologu tutaj dla was prowadzić. Chcę zobaczyć po prostu, jak to się przyjmie. I następny odcinek już będzie taki pełnometrażowy. Myślę, że będę miał o czym pogadać nawet do was. I jestem też ciekawy, kto tam z widzów żyje na tym moim kanale. Z tych starych widzów. Po nickach was skojarzę, ktoś komentarz napisze. Co do filmów, jeżeli wam by się spodobała seria taka, znaczy nie wiem, czy to będzie w tej serii, jakoś to nazwę na pewno. Może coś takiego na Szpakowie, Farming 25, coś takiego. Zobaczymy. Jeżeli wam się to spodoba, to będą odcinki z tego. Jak nie, no to będę wstawiał raz na 3 dni z tego albo z czegoś innego. No zobaczymy, bo też codziennie wstawiać filmów też nie mam tak czasu.
Ale raz na 2 dni albo raz na 3 dni coś postaram się zaploadować dla was. Dobra, zawieziemy sobie ten transport i myślę, że będziemy kończyć ten odcinek. Znaczy odcinek, nawet nie wiem, jak to nazwać, czy to jest odcinek. Nie wiem, o czym mówić w ogóle. Tak ciężko mi się odnaleźć w tej sytuacji. Nie wiem, co ja w ogóle ze sobą robię w tym momencie. Ja w ogóle był taki plan, żeby całkowicie zakończyć ten kanał na YouTubie, ale tak stwierdziłem, że może warto wrócić raz na jakiś czas. No ale wiecie, jak te powroty się kończą. Jedni wracają, a jedni odchodzą na stałe bez słowa. No nie, ja też nie chciałem odejść bez słowa, no i co mi się tutaj zrobiło? To mi się nie podoba. Pozwólcie sobie... O nie, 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 nie. Zapis. Tego się obawiam najbardziej, żeby teraz nic nie wywaliło. Dobra, włączmy sobie rąsie sobie włączmy. O Jezu. To musimy sobie pomóc, tak. Wiem, bardzo realne granie. U mnie tak jak zawsze. Nic się nie zmieniło. Znowu trzeba będzie ujeździć tę kiszonkę. Dobra, postawimy sobie tutaj. Taki 14-minutowy odcineczek tam wyszedł. No i nie wiem jak co tu wam jeszcze powiedzieć. Myślę, że to by było na tyle. Dajcie znać, czy chcecie powrotu na kanał, czy chcecie serię z Farminga 25, będę wdzięczny. No i następny odcinek już postaram się zrobić taki pełnometrażowy, jakieś tematy poruszymy i sobie pogadamy, a za dzisiaj dziękuję i przepraszam za błędy popełnione. Ale wiecie, 3 lata nie nagrywania to jakoś jednak coś się w głowie robi, także no, dziękuję i do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.